Cześć, Sylwek z tej strony. Witam Was wszystkich serdecznie. Chciałbym Wam pokazać komiks Tajemniczy kapelusz pana Pinon autorstwa Bartosza Sztybora i Grazia La Padula. Przede wszystkim powinniśmy znać, my Polacy, Bartosza Sztybora, który jest świetnym, utalentowanym scenarzystą, który odpowiada za wiele, wiele komiksów, w tym za Wiedźmina współcześnie. I dostajemy nagle książkę w jakimś kapeluszu, którego właścicielem jest pan Pinon. Czy Bartosz Sztybor i tym razem pokazał klasę i zaserwował nam rewelacyjną historię? Przekonajmy się. Jest to duży format z pięknymi ilustracjami, do których za chwilę przejdziemy. Sama okładka, ona tutaj w moim przekonaniu informuje praktycznie o tym, co jest najważniejsze. Więc mamy potężny kapelusz, z którego wydobywa się tajemnicza jakaś smuga skrywająca w sobie dziwną twarz, trzy króliki i chłopca, charakterystycznego chłopca. Obok kapelusza mamy do czynienia z nazistami, z Żydówką i z panem Pinonem. Dobrze, natomiast z tylnej strony mamy oddany charakter ten styl rysownika, w bardzo bajkowy sposób. I krótki opis. Tutaj mamy krótki opis, zobaczmy, o co chodzi. Tolek to schorowany, nieco szalony staruszek mieszkający w Paryżu. Niestrudzenie szuka pomocy, by wejść do wnętrza kapelusza, magicznego kapelusza, więc potrzebny mu magik. Ale skąd Tolek ma ten kapelusz, do kogo wcześniej należał i czy rzeczywiście jest magiczny? Odpowiedzi należy szukać w przeszłości Tolka. W Paryżu pod okupacją nazistowskich Niemiec. I rzeczywiście mamy tutaj dwie linie czasowe. Pierwsza linia czasowa to współczesność. Mamy głównego bohatera, staruszka, za nim jakaś tajemnicza smuga się tutaj też skrywa i szuka pewnego człowieka, który może mu pomóc w misji z przeszłości. I to jest druga linia czasowa. Tutaj mamy okupowaną Francję, Paryż i nazistowskie Niemcy, które zagrażały Europie i światu. Głównym motywem jest czarodziej i chłopiec, właśnie ten staruszek z współczesności, który był mocno zauroczony występami tego czarodzieja. Pewnego razu chłopiec przychodzi do pana Pinona, no już po występie, i prosi go o: w tym pana kapeluszu jest świat białych królików, prawda? Jeśli tak, to czy pan je porywa, zabiera rodzinom? Nie, pan je ratuje, prawda? Są tam w niebezpieczeństwie. Proszę mi pokazać.
Idź do domu, mały. Nigdzie nie pójdę, muszę zobaczyć, co jest w środku kapelusza. I wówczas pan Pinon zakłada ten kapelusz temu chłopcu i chłopiec w tajemniczy sposób przenosi się do świata jakby z innego wymiaru, świata fantazji, w którym są białe króliki, ale też i potwory. I ja myślę, że na tym warto byłoby zakończyć tę historię, ponieważ warto przekonywać się samemu, co skrywa się za tym kapeluszem, za tym innym wymiarem, za bohaterami, którzy żyją w czasie II wojny światowej, a także i współczesności. Tu jest dużo wątków, które w pewnym momencie one się ze sobą zazębiają i zakończenie jest rewelacyjne. Ono mnie bardzo zadowoliło i skłoniło do zastanowienia się, co w tym momencie się w tej książce zadziało. To jest świetne. Zobaczcie też i styl, w jaki sposób to jest rysowane. Tam, gdzie mamy do czynienia z przyszłością, no, mamy inną paletę barw, a tam, gdzie jest teraźniejszość, no tutaj kolory są już żywsze. Natomiast jeżeli chodzi o wyobraźnię, to to jest też zupełnie inaczej przedstawione. Książka jest wartościowa. Nie ma zbyt wielu stron, nie ma niestety też i galerii, co mnie smuci osobiście. Niemniej jednak to jest doskonała lektura. I niestety też muszę powiedzieć, że dla dojrzalszego odbiorcy. Dlaczego? To jest genialna opowieść, którą poleciłbym też najmłodszym, ale są tutaj sceny nagości, które no niekoniecznie wypadałoby pokazywać właśnie dzieciom. Gdyby nie te sceny, reszta jest rewelacyjną lekturą, pouczającą, edukacyjną, z wartościami do rozmów. Z czym mamy tutaj do czynienia? Czy to jest treść ze świata fantazji, czy są to treści z rzeczywistości? Ale czy to na pewno jest magia, czy może bezsensowne wyobrażenie starego kupca? Te dwa pytania, one w tej historii są kluczowe i one mnie się szalenie, szalenie podobały. Powiem Wam też, że motyw, który tu jest zawarty, ten element fantastyczny, osadzony w drugowojennych realiach, on wpasowuje mi się doskonale do przepięknej historii opowiedzianej w filmie Labirynt Fauna. Tam też mamy podobieństwa. Mamy do czynienia z faszystami, z realiami drugowojennymi i dziewczynką, która w jakiś sposób ucieka od tej okrutnej rzeczywistości w świat fantazji. Jeżeli nie oglądaliście, polecam, polecam serdecznie i te osoby zauważą pewne odniesienia też do tego komiksu, albo odwrotnie. Jestem ciekaw waszego zdania, w jaki sposób wy odbieracie tę historię. Dla mnie niesamowita przypowieść, niesamowita historia pełna magii w okrutnych czasach. Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego materiału. Do zobaczenia. Cześć, cześć.